Dyskusji.
Właśnie chciałem zapytać o to nowe, nowe jak gdyby rozdanie polityczne w Polsce, no bo w końcu PiS ma większość parlamentarną, prezydent też jest przychylny zmianom, więc można rządzić. Już teraz nie można narzekać na koalicjanta, nie można narzekać, że to czy tamto przeszkadza.
Tak, tak.
Jak powinna wyglądać polska polityka wschodnia? Co powinny w pierwszych krokach podjąć nowe władze, jeśli chodzi o, o byłe ziemię Rzeczpospolitej?
No wszystkim trzeba zapomnieć o tej teorii Jerzego Giedroycia. Giedroyć umarł czterdzieści lat temu, więc no nie można wracać do przeszłości w tym znaczeniu, że no świat tak gwałtownie się zmienia. Co miesiąc mamy nowe jakieś wydarzenia w Europie Wschodniej, czy, czy na Bałkanach, czy na Bliskim Wschodzie, więc trzeba się dostosować do rzeczywistości, a nie żyć ciągle wspomnieniami, że Józef Piłsudski coś powiedział, czy Jerzy Giedroyć. Więc trzeba zbudować nową politykę wschodnią. Moim zdaniem na pierwszym planie powinna być pomoc dla Polaków mieszkających na Kresach Wschodnich, którzy czują się porzuceni przez swoją ojczyznę. Niemcy dbają o swoją mniejszość, Izrael dba o, o mniejszość żydowską, a, a Litwini o mniejszość litewską w Polsce, a, no, a o mniejszość polską z, za wschodnią granicą praktycznie nikt nie dba. To jest, to jest, to jest podstawa dalszego funkcjonowania. No oczywiście ja tutaj z satysfakcją przyjmuję wypowiedź pana prezydenta Andrzeja Dudy, który o tych sprawach mówił w swoim wystąpieniu pierwszym w Sejmie. Powołał nawet specjalną komórkę w kancelarii prezydenta do kontaktów i z Polonią, czyli z emigracją, i z Polakami na wschodzie. To jest pierwszy punkt. Druga sprawa, bardzo ważna, to jest rewizja tych relacji polsko-ukraińskich, które polegają na, no przepraszam, że powiem, na bezmyślnym wspieraniu e, Ukrainy, e, która wcale nawet e, nie jest przychylnie do Polski nastawiona. Oczywiście oni chętnie biorą pieniądze i broń, ale nic w zamian za to Polska nie otrzymuje. No więc w poprzedniej ekip, poprzednia ekipa, pani Ewa Kopacz, premier, dała lekką ręką, mając gigantyczne potrzeby w polskiej służbie zdrowia, sto milionów euro na Ukrainę jako pożyczkę, ale wiadomo, że Ukraina jest praktycznie niewypłacalna, że tych pieniędzy nie zobaczymy. Ale nic w zamian za to Polska nie otrzymała. No tutaj zrobię taką dygresję, że ona ma może takie osobiste relacje do Ukrainy, bo jej jedyna córka wyszła za mąż za Ukraińca, który zresztą tutaj mieszka w Kanadzie. No i też takie było bardzo szokujące, że w ostatnim dniu prezydentury Bronisław Komorowski przyjął um, wniosek od zięcia pani Kopacz o nadanie obywatelstwa polskiego i na drugi dzień w ciągu dwudziestu czterech godzin uczynił z niego obywatela Polski. No to jest absurd. Polacy na wschodzie czekają dziesiątkami lat na to obywatelstwo.
No właśnie, stąd moje dwa pytania.
Tak.
Jedno o obywatelstwo. Czy powinniśmy Polakom na wschodzie po prostu przyznać obywatelstwo tym, którzy mają tak zwaną kartę Polaka, która nie wiadomo czym do końca jest. A druga rzecz, jak ksiądz ocenia wpływy mniejszości ukraińskiej w Polsce, bo w końcu Ukraińców w Polsce jest dużo i są też w wielu różnych, na wielu różnych stanowiskach no, władzy, nazwijmy to, i ich wpływ na politykę polską może być wydatny, nie tylko ten oficjalny jak gdyby.
No więc ten przykład z zięciem pani Ewy Kopacz jest po prostu patologią, bo to jak w ciągu jednego dnia, tylko dlatego, że jego teściowa jest premierem, on nagle dostaje to obywatelstwo. Natomiast kto powinien dostać obywatelstwo? Wszystkim powinna być weryfikacja karty Polaka, bo one były ogromne nadużycia, e, korupcja i wiele innych rzeczy. Pomysł jest taki, żeby ci Polacy, którzy przed wojną byli obywatelami polskimi, otrzymali obywatelstwo, czyli przywrócono im obywatelstwo, czy ich potomkom, ale musi być weryfikacja. To się musi odbyć w cywilizowany sposób, czyli stwierdzenie, że ten człowiek nie zagraża bezpieczeństwu Polski, jest zaangażowany w działalność tamtejszych środowisk, więc musi być jakiś system, który pozwoli stwierdzić, że ten Polak rzeczywiście jest godzien tego, niezależnie, że ma korzenie, że jest godzien tego, żeby być obywatelem Polski. To pozwoliłoby tym ludziom rzeczywiście podjąć pracę na, w Polsce. Jest ogromna emigracja Polaków na zachód, a tutaj nam grozi kolejna fala e, migracji muzułmańskiej, to, to jest wielki problem obecnego rządu. No więc dobrze, sprowadzajmy, ale Polaków, prawdziwych Polaków, którzy chcą być, utożsamiają się z państwem polskim, nawet jeżeli nie znają dobrze języka polskiego, to się czują Polakami i nie zagrażają bezpieczeństwu Polski. Więc tu musiałoby być rzeczywiście zrobione wiele kroków. Niestety tego nie zrobiono do tej pory. Natomiast jeżeli chodzi o mniejszość ukraińską, to ja nie jestem oczywiście przeciwny wspieraniu przez rząd polski mniejszości. Przez cztery lata byłem w Komisji Wspólnej Rządu i Mniejszości Narodowych i tam reprezentowałem mniejszość ormiańską. Natomiast byłem zaskoczony, że tak łatwo daje się pieniądze tym mniejszościom, które jakby z założenia są wrogie do państwa polskiego. No ja tam słyszałem rzeczy nieprawdopodobne, jak przedstawicielka jednej z mniejszości mówi, że Polacy kolonizują jakieś tereny. To są rzeczy skandaliczne. Jeżeli chodzi o mniejszość ukraińską, to szef tego stowarzyszenia, Piotr Tyma, jest przeciwko uznaniu prawdy o ludobójstwu. Kiedy miałem wspólny z nim wywiad, taki panel dyskusyjny w, w telewizji polskiej Historia, i kiedy ja go zapytałem przy kamerach telewizyjnych, panie przewodniczący, czy to, co się stało na Wołyniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, było ludobójstwem, czy nie? On powiedział, że nie było. No jeżeli by ktoś zaprzeczał Holokaustowi Żydów, albo mówił, że nie było zbrodni katyńskiej, czy K L Auschwitz, no to moim zdaniem takie organizacje nie powinny dostawać dofinansowania. I tu jest dziwna bardzo polityka dotychczasowa władz polskich.